Próbny egzamin ósmoklasisty, kwiecień, rok 2020, zadanie 15. Średnia arytmetyczna dwóch ocen Janka z matematyki jest równa 3,5. Jaką trzecią ocenę musi uzyskać Janek, aby średnia jego ocen była równa 4? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Zacznijmy od tego, że Janek już ma dwie oceny. Ma jakąś ocenę A i ma jakąś ocenę B. Średnia arytmetyczna tych dwóch ocen, czyli po dodaniu i podzieleniu przez 2, jest równa 3,5. Z tego wywnioskujemy sobie, że A dodać B jest równe 7. Mamy pierwszą informację, czyli suma tych dwóch ocen Janka jest równa 7. No to teraz dołóżmy Jankowi trzecią ocenę. Nie wiemy jaką. A dodać B, dodać C. Podzielone na 3 ma nam dać wymarzoną Janka średnią, czyli 4. Jeżeli pomnożymy to razy 3, to dostaniemy informację, że A plus B plus C jest równe 12, a nasze A plus B to jest 7, więc 7 dodać C jest równe 12, czyli C musi być równe 5 i otrzymujemy odpowiedź C.